Już po raz kolejny odbędzie się Droga Krzyżowa na Majdanku i o tym wydarzeniu będziemy rozmawiać z naszymi kolejnymi gośćmi. Z nami jest ksiądz Damian Szewczyk z Centrum Duszpasterstwa Młodzieży Archidiecezji Lubelskiej. Szczęść Boże.
Dzień dobry, szczęść Boże.
A także pani Katarzyna Kaczor, tutaj koordynatorka tego wydarzenia, a także członkini Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Archidiecezji Lubelskiej.
Witam.
Proszę księdza, zanim o, o szczegółach, to chyba bardziej wymownego, bardziej symbolicznego miejsca na połączenie, na, na, na odbycie się drogi krzyżowej niż obóz na Majdanku, to nie możemy sobie wyobrazić.
Przynajmniej w Lublinie, tutaj w Lubelskim, nie?
To prawda, jest to miejsce cierpienia, gdzie ludzie byli zabijani też często w sposób niewinny, niezasłużony. A Droga Krzyżowa też łączy nas zawsze z Chrystusem, który został w taki sam sposób niewinny, niesłuszny, zamordowany, zabity. Więc chcemy pokazać przez tę drogę krzyżową i przez to miejsce, że tak jak Chrystus cierpiał niewinnie, tak samo ci ludzie cierpieli, że Bóg tej śmierci nie chciał, sam dał przykazanie, aby nie zabijać i że każde życie człowieka jest święte. I chcemy dzisiaj też wołać, upominać się o to, aby tego życia ludzkiego bronić.
Ta Droga Krzyżowa na Majdanku co roku gromadzi naprawdę bardzo wiele osób. Zapewne tak będzie i tym razem. To już jest chyba dwudziesta trzecia Droga Krzyżowa. Pod jakim hasłem odbywa się w tym roku?
Hasło, które wybrali sami młodzi, którzy przygotowują tę drogę krzyżową z Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, też innych wspólnot, bo też łączą. Ta droga krzyżowa łączy różne rzeczywistości naszej archidiecezji. Młodzi wybrali hasło Ja rzekłem, bogami jesteście. Jest to nawiązanie do Psalmu osiemdziesiątego drugiego. Jest to cytat, który mówi o tym, że każdy człowiek stworzony na obraz i podobieństwo Boga ma swoją godność i wartość. I tej godności i wartości nikt nie ma prawa niszczyć. Ale niestety w historii było tak, że byli tacy, którzy niszczyli, jak na przykład esesmani, czy cały system, yy, który został stworzony, zagłady człowieka. Ale chcemy też skupić się na tych, którzy ratowali to życie. I Majdanek jest przykładem, że tak jak święty Maksymilian Kolbe, który oddał życie za więźnia, miał również takich bohaterów i to bardzo wielu, jak na przykład ksiądz Emilian Kowcz, który oddał swoje życie wtedy, kiedy bronił jednego z więźniów, który był katowany przez esesmana. Innym przykładem może być na przykład ksiądz Roman Archutowski, który sam będąc chory w szpitalu pomagał ludziom, tak jakby mówił o tym pobycie jego w szpitalu jako ostatnie rekolekcje, bo duchowo wspierał, był przy umieraniu tych ludzi, przygotowywał ich na śmierć i sam też w taki sposób oddał życie. Nie tylko księża, ale też i osoby świeckie. Mieszkańcy Lublina pewnie wiedzą, że ulica Grygowa nawiązuje właśnie do cioci Antoniny, do mateczki tak nazywanej, właścicielki piekarni, która robiła paczki dla więźniów, pomagała, wysyłała te dary.
I chcemy właśnie ukazać podczas tej drogi krzyżowej te dwa aspekty. Z jednej strony bohaterów Majdanka i tych, którzy byli poza Majdankiem i pomagali, walczyli o, o godność człowieka, a z drugiej strony tych, którzy niestety postępowali w inny, w inny sposób.
A czego będą dotyczyły rozważania podczas każdej ze stacji Drogi Krzyżowej? Czy będą to jakieś aktualne wydarzenia, czy, czy na, na czym chcecie się skupić?
Chcemy skupić się na tym, co przeżywali więźniowie w tamtym, w tamtym czasie, więc w każdym z rozważań znajdziemy jakąś relację, relację świadka tych okropnych wydarzeń, ale mogę to powiedzieć, że w tym roku chcemy się też skupić troszkę na działalności artystycznej z Majdanka. Myślę, że więcej będzie można usłyszeć na samym Majdanku.
A możemy zdradzić teraz właśnie o tej działalności artystycznej, bo to jest, myślę, ciekawy wątek, który moglibyśmy tutaj parę słów jeszcze o tym opowiedzieć.
W porządku. W takim razie w trakcie rozważań będą również czytane wiersze, które powstały na podstawie wspomnień z Majdanka, czy też na Majdanku.
A też właśnie, bo to wydarzenie gromadzi dużo osób młodych przede wszystkim. I ja chciałam zapytać, czym na przykład dla pani jest udział w Drodze Krzyżowej na Majdanku? W ogóle czym dla pani jest wiara?
Wydarzenie to jest dla nas wszystkich młodych, myślę, bardzo ważne, ponieważ skupia nas, daje nam możliwość do pokazania swojej wiary, do podzielenia się nią, też do spędzenia tego wydarzenia z innymi młodymi, wszyscy razem w ogromnej wspólnocie. I dla mnie, jestem też koordynatorem tego wydarzenia, więc odnajduję też ogromną radość w organizacji tego wydarzenia, na, w, w dzieleniu się też przygotowaniem. Ale jest to dla mnie szczególne wydarzenie, ponieważ mogę odnaleźć w Chrystusie, w postaci Chrystusa, e, moje własne dylematy, e, moje własne cierpienie, e, a także w postaciach więźniów. Jest to dla mnie też bardzo ważne, żeby być świadomym tego, co tam się wydarzyło.
Nie jest też przypadkowy ten temat dla młodych. Z jednej strony z racji na Ukrainę, dlatego że ten sam dramat rozgrywa się dzisiaj. Niewinne osoby, godność człowieka, która jest niszczona, zabijana i deptana właśnie przez tych, którzy są oprawcami, którzy wywołują wojnę i zabijają. A z drugiej strony też, jeżeli jeszcze jedno zdanie odnośnie młodych, bo dzisiaj w szkołach wśród młodych również zdarza się, zdarzają, zdarza się, zdarzają się ataki, jeżeli chodzi o bullizm, jeżeli chodzi o kwestie prześladowania i też no, widzieliśmy ostatnio też w Polsce, jak wiele było ataków na przykład nastolatków między siebie, gdzieś to zostało bardziej nagłaśniane. Więc chcemy też zaapelować poprzez tę drogę krzyżową do tego, aby młody człowiek odkrywał w tym, który jest w jego klasie, środowisku, może być inny, ale on ma godność człowieka, ma wartość, jest święty, bo i tej świętości nikt nie może deptać.
Zostało nam kilkanaście sekund. Wielka prośba o, o zaproszenie. Co, gdzie, kiedy, tak aby nasi widzowie mogli wziąć udział w Drodze Krzyżowej.
Przygotowaliśmy plakat, właśnie chcę go Pokazać. Nasza droga krzyżowa rozpocznie się o godzinie osiemnastej. Wcześniej roz, rozbrzmi dzwon, który zaprosi nas wszystkich do przeżywania tego wydarzenia. Przejdziemy przez całą trasę muzeum. I co? Serdecznie zapraszamy. Mamy nadzieję, że każdy odnajdzie coś swojego i będzie mógł zanurzyć się w szczególnej atmosferze tego miejsca i tego wydarzenia.
trzydziestego pierwszego marca, piątek.
Tak, chciałem to dodać, ale ksiądz mnie uprzedził.
Też chciałam to dodać.
Czyli wszyscy to chcieliśmy dodać. Niesamowite, więc wszyscy weźmy udział w tej Drodze Krzyżowej. Szczęść Boże, dziękujemy za wizytę w naszym studio.